Handlują zaświadczeniami o negatywnym wyniku testu? Koronawirus. Ukraińskie media. Trwa handel zaświadczeniami o negatywnym wyniku testu. Na Ukrainie handluje się zaświadczeniami o negatywnym wyniku testu na COVID dziewiętnaście w celu wyjazdu za granicę, pisze w środę dziewiątego września agencja Interfax Ukraina, powołując się na dyrektora jednego z laboratoriów. Taką usługę oferują niektóre biura turystyczne. Na dziś testy P C R robi się zarówno po to, by wykryć wirusa, jak i realizując formalne wymogi w celu wyjazdu za granicę albo zakończenia kwarantanny. Jeśli chodzi o wyjazd za granicę, to obecnie na rynku już istnieje pewien handel zaświadczeniami o negatywnym wyniku P C R w celu wyjazdu za granicę, powiedział agencji dyrektor handlowy laboratorium Sinewo Mykoła Skawronsy. Jak dodał, niektóre biura podróży proponują turystom za względnie niewysoką sumę załatwienie koniecznego do wyjazdu za granicę zaświadczenia nawet bez poddawania się testowi. W minionym tygodniu na Ukrainie przeprowadzono prawie sto pięćdziesiąt osiem tysięcy testów metodą P C R, niemal dwadzieścia procent z nich wykonano w siedmiu prywatnych laboratoriach, pisze Interfax Ukraina.